Dzień dobry, tu GEO Poszukiwacz, a w dzisiejszym odcinku zamierzam wywrócić wasze pojmowanie wielkości państw do góry nogami. Z pomocą przyjdzie mi strona TheTrueSize.com, a jak jej szukacie, to po prostu wrzućcie sobie w Google'a termin typu prawdziwe wielkości państw, coś w tym stylu. Google sobie da radę generalnie. Dobra, szybki tutorial. Ja go kliknę krzyżykiem. Tu ktoś już przygotował, ale prawy klik myszki, cyk, nie ma, cyk, nie ma, cyk, nie ma. No i mamy mapę taką googlowską, jaką zazwyczaj widzicie, jak czegoś szukacie, jak szukacie najbliższej Biedronki. No i co? Mamy Europę, mamy Afrykę, Azję, Ameryki, Australię z Oceanią. No i sobie tak myślicie, a Polska całkiem spoko, duży kraj, Stany Zjednoczone wielkie, Rosja potężna. Ale jak już wpiszecie Russia, from Russia with hate, cyk, to wam się zaznaczy. I teraz tak, bierzecie dziada lewym klikiem myszki i ściągacie do parteru. Jedziemy, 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 jedziemy. No dobra, dalej jest duża. Ale im bliżej równika, tak się kurna chata coś skurczyła ta Rosja. Już nie jest taka wielka, popatrzcie. Ja to wszystko dlatego, no i teraz z pozdrowieniami dla wszystkich płaskoziemców. Druga zakładka mi przychodzi z pomocą. Wklepałem sobie mapa Ziemi. Na chwilę musiałem tutaj gdzieś poklikać, ale dla wszystkich tych, którzy się zastanawiają, jakim cudem nagle skurczyłem Rosję, ta grafika. No przecież nie da się czegoś, co jest sferą, nagle przedstawić w płaskiej przestrzeni, czy na płaskiej przestrzeni, bez jakiegoś takiego mniejszego bądź większego oszustwa. Widzicie? Inaczej, jak wam balon pęknie, to spróbujcie go rozłożyć na płasko. Nie da się, bo zacznie się marszczyć. Więc jeżeli byście chcieli ziemię rozłożyć na płasko, wyjdzie wam taki paszkwil. A te przestrzenie tutaj, te białe przestrzenie trzeba jakoś wypełnić. Więc stąd się bierze to takie oszustwo, jeżeli chodzi o wielkość. Generalnie kraje, które są gdzieś w okolicach biegunów, są większe od tych, przynajmniej na tej mapie, która jest w Google, od tych, które są blisko równika. I teraz inny mindfuck, jak to mówią. Klikam prawym przyciskiem myszki, nie ma Rosji i bierzemy, nie wiem, taką Kenię. Zwróćcie uwagę, Kenia tu, wielkość, nie wiem, tak trochę większa od mojej łapki, coś w podobie do Polski, prawda? Ale wrzućmy to tutaj.
Kenia, zaznaczyło nam się, jest. I bierzemy teraz Kenię, która jest równikowym państwem i ciśniemy na Europę. Tada! Ale to nie jest jeszcze takie, jakby to powiedzieć, szokujące. To zlikwiduję, ale Wenezuela. Wenezuela. Jak ktoś nie zna po angielsku, zawsze sobie niech po prostu popatrzy tutaj na mapę. I teraz importujemy Wenezuelę i jej cały system do Europy. No i nagle nam się robi cała Polska, w zasadzie Niemcy, Czechy, Słowacja, Austria, jakieś republiki były Jugosławii. I by the way, tutaj się też można bawić, obracając ten cały kraj. You spin me round. Jeżeli ja to tak sobie ustawię, no autentyko. Całe Niemcy, Polska, jeszcze coś dookoła. Albo Niemcy i w zasadzie wszystko to, co poniżej Polski. I tak się możecie bawić, ale najlepsze przed nami. Prawy klik, Grenlandia. Grenland. Zaświeciło nam się. Patrzcie, jakie to jest bycze. Ogromne, prawda? Coś, co należy do Danii, z tego co pamiętam. No to ściągamy do Danii. Ciup, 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 ciup. Jest różnica. Dalej to jest wielkie, dalej jest jak pół Europy, ale już nie takie kolosalne. No ale ściągamy dalej do parteru i bliżej równika. Dziu. Demokratyczna Republika Kongo. Myślę, że to jest gdzieś tego typu wielkość. No ale dobra. Można się tak bawić w nieskończoność, ale ostatnio co? Stany Zjednoczone biją się gdzieś tam z Chinami. Czy no, wspierają, na razie boksują, ale niech będzie China.
China, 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 China.
China, China, China.
China. China. Bierzemy sobie China i przeciągamy. No, w Europie już troszeczkę urosły. W Stanach Zjednoczonych no w zasadzie tak samo wielkie. No bo jeszcze pamiętajcie, że Stany Zjednoczone posiadają Alaskę, chyba najlepszy deal ever. Australia, no w zasadzie 1 do 1. Jak tam, jakby to wrzucić w Wikipedię, to pewnie się dowiemy, ile to tam jest metrów kwadratowych czy kilometrów kwadratowych powierzchni, ale chodzi bardziej o porównanie. I coś, co mi naprawdę rozwaliło, jak to mówią, baniak, Sorry. Antarktyka. I tutaj ostrzegam, bo jak się tego chwyci, to już się mapa psuje. Ale dobra, bierzemy Antarktydę. Antarktydę.
Antarctica.
Bierzemy to białe na dole i przeciągamy. Widzicie? Ale rośnie. No, pół Afryki. Ale jak spróbuję to odłożyć na miejsce, to mi się popsuje gra. Cyk, cyk. No już się nie da. Więc nie jest to takie bardzo wielkie. Znaczy wielkie, no jest spore. Ale nie tak jak się to przedstawia na mapie, że gdzieś tam na dole w ogóle. Gdzie to jest, gdzie to jest, gdzie to jest? Jak sobie to cofnę, to gdzieś była to taka fajna mapka. Dobra, chyba nie znajdę. O, tak a propos. Mapa Ziemi na tle Jowisza. Okej. To myślę, że może być sequel tego odcinka. Dobra, wracając do naszej mapki. Chcecie, to się pobawcie. Jeszcze Iceland. Iceland. Wezmę sobie. I Iceland, no tak się troszeczkę skurczyła. Wielkości, no takie Czechy. A jak dobrze pamiętam, chyba populacja jest koło miliona. Taki coś koło Krakowa. Wielkości w populacji. I tak można by się bawić w nieskończoność, w nieskończoność. Generalnie państwa, które są na równiku, są niedoszacowane. Znaczy niedoszacowane, one inaczej przedstawiają się w takiej realnej skali, a państwa, które są gdzieś na północ bądź na południe od równika, są przeszacowane, jeżeli chodzi o ich wielkość. Rażącym przykładem jest Rosja, Grenlandia, Kanada. Kanada. Patrzcie, jakie to jest wielkie. A jak to ściągniemy, to dalej jest jak Europa, ale widzicie różnicę. A jak się to ściągnie do Afryki, gdzieś w okolice równika, o to chodzi. O tą różnicę. Więc polecam, no naprawdę można się pobawić. Wziąć Chile i na przykład zobaczyć, że to jest strasznie długi kraj. Jeżeli to się przekręci, to w zasadzie można by połączyć kontynenty typu Afrykę z Ameryką Łacińską, nie wiem, przez całą Europę, tak po przekątnej od Portugalii po Moskwę. Gdzie jest ta Moskwa? Moskwa, Moskwa, Moskwa.
Złapiemy lepszy kąt. I tak dalej, i tak dalej. Można w nieskończoność, aczkolwiek to nie jest zabawa na 3 wieczory. To bardziej jest, żeby samemu się przekonać, jak ten obraz świata jest troszeczkę pokręcony, jak ta mateczka Rosja troszeczkę jest mniejsza, jak się z niej upuści to powietrze, a za to jak niedoceniane mogą być takie dla nas, z naszej perspektywy egzotyczne republiki jak, nie wiem, Kongo, Kenia, Uganda i tak dalej, i tak dalej. Albo idąc w Azję, Indonezja. I tak można Indonezja. I tak można w nieskończoność. Ci to mają w ogóle przekichane. Czujecie? Jechać do Sosnowca, czy płynąć do Sosnowca łódeczką, promem? Oni to naprawdę muszą się nieźle nagłowić, żeby się przemieszczać między tymi swoimi wysepkami. A nie tak jak my w zasadzie. Kraj o kształcie ziemniaka. Dobra, przynudzam. Link do tej mapki w opisie. Jak ktoś chce, niech się bawi. Tyle ode mnie. Najlepszego. Cześć.